Hejka wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mamy dwunastego grudnia, czyli wtorek. Jest godzina siódma jedenaście i ja normalnie pewnie już bym musiała być w drodze na tramwaj, ale dzisiaj mega się cieszę, że tata mnie zawozi, bo z jednej strony muszę zawieźć takie świąteczne dekoracje do klasy, więc nie widzę, jakbym miała z tym wszystkim jechać w tramwaju, a po drugie słyszę, jak już mi stuka o szybę, czyli po prostu pada. No po śniegu już nie ma totalnie śladu, teraz już tylko leje, więc no niestety ten świąteczny klimat trochę przepada, ale no też tak Wam pokażę, jak wygląda mój outfit, więc tak się to prezentuje. Mam spodnie biodrówki i bałam się, że będzie mi zimno, ale jednak stwierdziłam, że już ubiorę tą bluzę, bo w szkole wiadomo jak to w szkole, grzeje, nie grzeje, różnie to bywa, dlatego już tak dla świętego spokoju wzięłam tą bluzę i też uważam, że fajnie to wygląda. I ten, jeżeli chodzi o kalendarze, to otworzymy je już na pewno po szkole, bo mimo że mój tata mnie zawozi, to i tak czy siak mimo siódmej dwanaście na pewno nie zdążę. Ja już jakiś czas temu wróciłam do domu i tak jak rano obiecałam, otworzymy sobie za chwilkę kalendarze. No a po otwarciu kalendarzy będę musiała na pewno uczyć się do matematyki i do chemii, bo jednak no, mam tą zaległą kartkówkę z matematyki, gdzie mnie było mnie po prostu poniedziałek i prawdopodobnie będę ją pisała właśnie jutro. Jutro jeszcze mam właśnie kartkówkę z chemii związań i troszeczkę źle sobie przeliczyłam jednak czas i no troszeczkę mi się tego wszystkiego nawarstwiło, bo bynajmniej kartkówka z zeszłego tygodnia z biologii czeka mnie w czwartek. Tam mało materiału również nie jest i jeszcze właśnie kartkówka z poniedziałku też będę ją raczej pisała w czwartek, więc jednak troszeczkę mi się to nawarstwiło i jestem po prostu wręcz przerażona i dosłownie czekam na weekend, bo wiem, że po weekendzie w tygodniu, chyba we wtorek czy środę, czeka mnie tylko sprawdzian z historii, ale wiem, że jak go napiszę, to już cały tydzień resztę do świąt mam wolne i po prostu czekam, po prostu czekam tylko na ten weekend, aż będę miała wolne i sobie wreszcie odpocznę, bo jednak teraz mam wszystkiego tak narzucone. Ale zajmijmy się na razie tą przyjemniejszą rzeczą, czyli właśnie otwarciem kalendarzy. I teraz zaczniemy sobie od kalendarza z Kinderka i szukamy sobie numerku dwanaście. O, jest akurat tutaj na tym, na przodzie. I tu już podejrzewam też, co będzie się znajdowało. Dokładnie mamy tutaj typowo małe jajeczko Kindera. I powiem Wam, że już powoli mam trochę dość tych słodyczy, bo jeszcze później z Mikołajek mi dalej zostało i po prostu pewnie będę to jadła jeszcze w ogóle po nowym roku. Teraz weźmiemy ten kalendarz z Nyxa.
Więc tutaj losujemy, już coraz mniej tych torebeczek w ogóle zostało. E, weźmiemy sobie tą. Mam nadzieję, że nie będzie więcej e, takiego samego błyszczyku jak ostatnio, tylko że o innym zapachu czy smaku. E, bo jednak troszeczkę byłaby lipa. Dobra, więc sprawdzamy, co my tutaj mamy. I mamy róż do policzków. Ostatnio też mieliśmy, tylko on był taki bardziej koralowy, coś takiego, a ten jest wręcz taki lekko fioletowy. Nie wiem, jak to widać w kamerze, ale no w rzeczywistości jest on taki, no podchodzi już nawet pod fiolet, e, bynajmniej na opakowaniu. E, ale widzę, że no tutaj też jest taki dosyć ciemnofioletowy w środku. E, ale to tam najwyżej na takie właśnie chłodniejsze dni myślę, że też będzie fajnie się e, komponował tam na policzkach. Teraz weźmiemy ten kalendarz czerwony, bo tutaj mam akurat e, dwunasteczkę na wierzchu. Dzisiaj jest taka no dosyć leciutka i cieniutka. I zobaczymy. Okej, mamy z N Y X-a, mamy Butter Gloss. E, tego kolorku jeszcze nie miałam ani jakby w poprzednim tych dniach, ani w, nawet w kalendarzu z N Y X-a. E, więc fajnie, że jak na razie nie mam jakichś takich wielu powtórek, a kolorek jest bardzo ładny, taki naturalny, więc na spokojnie mogę go też nosić do szkoły. E, teraz wezmę ten kalendarz z Wedla i zobaczymy, czy dzisiaj będą słodycze, czy może kosmetyki, ale liczę na kosmetyki, bo one są serio giga fajne i ciągle z nich e, korzystam. E, dwunastka znajduje się, podejrzewam, tutaj właśnie, bo w kosmetykach nigdzie go nie widziałam, więc raczej jest tutaj. E, I zobaczymy, jest coś dużego i jest to słodycz, bo jest po stronie ze słodyczami. I mamy W W, okej. E, o smaku masła orzechowego, to już widzę. Więc tutaj sobie odłożymy. No i mamy W W o smaku masła orzechowego. Jeszcze chyba nawet nigdy takiego nie jadłam, jak już to tylko to wiecie, takie oryginalne chyba orzechowe czy coś takiego. E, ale sobie zobaczymy. E, I teraz ostatni kalendarz, czyli ten z świeczuszkami. I dzisiaj zobaczymy, czy będzie Delight, czy może normalna świeczuszka jakby w e, słoiczku. E, I zobaczymy. Tutaj mamy dwunastkę. Mamy słoiczek, o mój Boże, jakby ja uwielbiam te słoiczki i zawsze jest taka ciekawość, jaki zapach będzie dzisiaj, ale już widzę tą cudowną, słodką etykietkę. Mam nadzieję, że to jakoś normalnie wyciągnę. Dobra, już udało mi się wyciągnąć i dzisiaj mamy świeczuszkę o zapachu szarlotka z cynamonem, więc no taki niespotykany zapach, bym powiedziała. E, etykietka również jest bardzo fajna, właśnie ma ładne zdobienia. Jest bardzo fajnie wykonana. Ale giga ładnie pachnie. Czuć właśnie jabłuszko, czuć cynamon, więc no wszystko, co powinno się tutaj znajdować z serii takich zapachowych, jest.
Ale mega ładnie pachnie. Trochę miałam kiedyś taki odświeżacz do powietrza, w sensie taki olejek i on był o zapachu jabłka też z cynamonem i dokładnie tak samo pachniało, więc jestem mega zadowolona, bo on serio giga ładnie pachnie. Dzisiaj trafiły mi się takie rzeczy i najbardziej jestem zadowolona na pewno z tej świeczuszki. Widać, ja już jestem no make-up i już leżę w łóżku po prostu. Mam tutaj przed sobą zeszyt z chemii, bo stwierdziłam, że wezmę ją na pierwszy ogień, bo jednak z matematyki już tam mniej więcej coś tam rozumiem, umiem, ale to właśnie z chemii jest więcej rzeczy do zrozumienia, do zapamiętania, dlatego stwierdziłam, że jednak na chemii też mi bardziej zależy, bo jest to jednak rozszerzenie i chciałabym to ogarniać, dlatego tutaj właśnie będę ją sobie tam powtarzać, coś tam będę oglądała pewnie jakieś filmiki na YouTubie, gdzie tam to może wytłumaczą, a później może jeszcze jak będę miała jakąś tam energię, to poczytam lub pouczę się trochę biologii, bo jak już wcześniej wspominałam, tego materiału też nie jest mało, dlatego no moja noc zapowiada się dosyć ciekawie, ale nie no, jest masakra totalnie. Dzisiaj mamy czwartek, więc wiem, jest przeskok jednego dnia, ale po prostu wczoraj jak wróciłam tylko do domu, to od razu wzięłam się za naukę, bo uczyłam się na biologię i polski, z których dzisiaj miałam kartkówki do zaliczenia takie zaległe, ale myślę, że poszło mi w miarę tam dobrze. No i właśnie dzisiaj w drodze do domu kupiłam sobie taką zimową herbatkę z McDonalda, ponieważ ostatnio wszędzie ją dosłownie widziałam. Każdy ją polecał, że jak ona to nie jest pyszna i tak dalej. I stwierdziłam, że również chcę przetestować, bo może to będzie moja jakaś nowa ulubiona herbata i tak dalej. Ale ją spróbowałam i jest bardzo dobra, jest smaczna, więc nie żałuję jej zakupu. Ale nie jest jakaś taka strasznie, że nie wiem, zaraz bym pobiegła drugą, kupiła, bo jest taka pyszna, nie? Jakby dobra, fajna, raz na jakiś czas można sobie wypić, ale raczej bym drugi raz sama z siebie, no tak, tego nie kupiła. No i dzisiaj też wiem, co chcemy, co chcę zrobić, bo ostatnio na TikToku ciągle mi się wyświetlał taki trend, już Wam powiem, że z czekoladami, ale co dokładnie będziemy robili, dowiecie się w dalszej części odcinka. No i teraz też, że wczoraj nie otwieraliśmy sobie kalendarzy, to dzisiaj mamy do otwarcia po dwa okienka. No w jednym jedno okienko, ale tak to mamy po dwa okienka. Więc myślę, że zaczniemy sobie tymi kalendarzami, a później właśnie zrobimy to, na co długo czekałam, żeby zrobić. Dzisiaj zaczniemy sobie kalendarzem z saszetkami, więc szukamy już numerku trzynaście oraz czternaście. Od razu sobie dwa wyciągnę. Jedna jest taka cieniutka, druga taka średnia, więc zobaczymy. Podejrzewam, co w tej może być, bo już były podobne e, takiej wielkości rzeczy. A nie trafiłam, myślałam, że będzie coś totalnie innego. A mamy korektor z Maybelline e, i powiem Wam, że to jest taka trochę Nie wiem, czy taka nie najlepsza rzecz, jaką można dawać do kalendarzy, no bo wiadomo, że każdy ma inny kolor skóry i tak dalej. I no, żeby trafić, to jest takie dosłownie pięćdziesiąt procent szans, że ktoś będzie miał akurat taki sam kolor skóry i będzie mu pasować, ale no jak tak patrzę, to myślę, że może być taki w miarę, w miarę, może jakoś bardziej na lato, bo jest troszeczkę ciemniejszy. A teraz jeszcze ten numerek czternaście. I tutaj mamy, jest to krem do rąk z awokado z Garniera. Nawet nie wiedziałam, że Garnier ma kremy do rąk. Ale fajnie. Bo ja uwielbiam kremy do rąk, ja dosłownie nie mogę chodzić z suchymi rękoma, bo jak tylko coś dotykam, to już mi ciarki przechodzą. Teraz kalendarz z Nyxa. Znowu losujemy dwie rzeczy, więc ja już nie patrzę. Jedną rzecz mamy taką i teraz jeszcze drugą. Mamy taką. Więc teraz bierzemy i sprawdzamy, co tu się tutaj znajduje. Może najpierw, dobra, tą wylosowaliśmy pierwszą, więc tą też pierwszą już sprawdzimy. I mamy tutaj mamy kolejny róż do policzków. E, I ten jest bardziej taki pomarańczowy, bym powiedziała, e, bo za pierwszym razem mieliśmy taki bardziej koralowy, taki bardziej różowy. Drugim razem mieliśmy taki bardziej fioletowy, a dzisiaj mamy taki pomarańczowy, więc myślę, że to po prostu jest też, żeby sobie przetestować, jakie nam kolory bardziej pasują. E, ale fajnie, bo ja nawet dzisiaj mam na sobie ten róż. Jest trochę mocny, nie powiem, ale, ale spoko. E, tutaj mamy teraz ten pakunek i ja już wiem dobrze, co tutaj jest, bo widać właśnie przez tą e, folijkę. Więc już sprawdzam. I mamy tak, jest to, o, mamy olejek właśnie też, no wiadomo, z Nyxa, e, ale mamy taki w bardzo, bardzo ciemnym kolorze, e, bo ja wtedy pamiętam, że latałam za tymi olejkami, głównie za tym takim jednym jasnym kolorem, ale że wtedy go jakby nie było, e, to kupiłam inny i teraz już dosłownie mam chyba trzeci olejek, tylko że w innej barwie kolorystycznej i mam nadzieję, że się nie trafi jakby ten sam kolor, co ja już mam, bo no byłoby trochę słabo. E, teraz może weźmiemy ten z Kindera, e, numerek trzynaście i czternaście. trzynaście mamy tutaj i w środku znajduje się kinderek. Wychodź, proszę Cię, o, mamy kinderka i jeszcze czternaście znajduje się tu i mamy mini jajeczko też kinderka. Teraz może Willy Wonka i tutaj mamy do otwarcia jedno okienko, więc biorę, mamy nasze pudełeczko I zobaczymy, co będzie dzisiaj. Okej, widzę coś w niestandardowym kształcie. I mamy, no wygląda to bardzo fajnie. Piszę tutaj, że golden ticket, więc no nie wiem, co ja mam z tym zrobić, chyba mam to otworzyć. Tak mi się wydaje, o. A, dobra, wszystko jasne, to są bibułki matujące. E, I bardzo fajne mają opakowanie właśnie takie, że tutaj sobie wysuwamy jakby, no nie? I wtedy tutaj trochę jak papier do pieczenia bym powiedziała. I wtedy tutaj możemy to zacisnąć i sobie to jakby odrywamy i możemy już używać, nie? Ale bardzo fajna jakby forma tych e, bibułek. Na pewno będzie można sobie fajnie schować do torebki. I tutaj też po drugiej stronie mają lusterko, więc też fajnie. E, dobra, teraz weźmiemy może ten z Wedla i na sam koniec zostaną nam świeczuszki. E, więc teraz Wedel. Tutaj też o, dwa numerki. Czternastkę już widzę, trzynaście jest tutaj. Więc dzisiaj mamy i kosmetyk, i słodycz. Pewnie nie widać, bo jest trochę nisko, ale no trudno. I mamy W W, ale w gorzkiej czekoladzie. Ja nigdy tego nie jadłam, e, ale nie wiem, może komuś sobie tam w rodzinie też oddam, bo ja dosłownie praktycznie nic z tego nie jem. E, I kolejna rzecz, czyli czternastka i tutaj mamy kosmetyk. Jest to dosyć duża buteleczka i już widzę, jaki to jest e, zapach, bo jakby jest takie nadrukowanie. Tylko żeby to teraz wyciągnąć. O, dobra, czekajcie. O, dobra, mamy. Jest to płyn do kąpieli inspirowany zapachem ptasie mleczko. E, więc bardzo fajnie, bo ja uwielbiam właśnie takie rzeczy typowo do kąpieli czy pielęgnacyjne. E, ja po prostu uwielbiam tego typu rzeczy. Więc jeżeli ktoś nie wie, co mi kupić, to ja się zawsze z takich rzeczy bardzo cieszę. E, dobra, więc tu już mamy otwarte i teraz zostają nam dwa numerki ze świeczuszek. I dzisiaj zobaczymy, czy będziemy mieli słoiczek. Mój ukochany słoiczek, najlepsza rzecz w ogóle z tych wszystkich kalendarzy, bym powiedziała. Czy może tea light? Trzynastka jest tutaj. I mamy słoiczek, moi drodzy. I ono znowu jest takie cudowne, urocze. Boże, ja nie mogę z tymi paznokciami tego wyciągać. O, dobra, czekajcie. O, jest. Dzisiaj mamy magiczny las. E, I ta etykietka znowu jest po prostu przecudowna. Tak wygląda. No i teraz jeszcze zapach. Pachnie. E, to może trochę dziwnie zabrzmieć, ale pachnie jak są takie płyny do toalet po prostu, albo na przykład takie spryskiwacze i one pachną, że jakiś orzeźwiający las, coś takiego, to to tak pachnie. Pachnie bardzo ładnie, więc wiadomo, ale właśnie tak mi się <laughs> kojarzy po prostu ten zapach. Ale ładnie pachnie, więc fajnie, tak orzeźwiająco. E, I teraz jeszcze numerek czternaście znajduje się tutaj na samej górze. I dzisiaj, o Boże, mamy drugą świeczkę, o mój Boże, mój, znaczy świeczka, no wiadomo, że świeczka, ale w słoiczku, więc super. Dobra, i tutaj mamy śliwka w czekoladzie. E, bardzo wymyślne w ogóle są te nazwy i zapachy, moim zdaniem.
Dobra, więc jeszcze sprawdzam, jak pachnie. Pachnie bardzo ładnie. Totalnie inaczej niż te wszystkie inne świeczki. Słodko. E, czuć tą czekoladę i wiadomo, że śliwkę. Ale bardzo ładnie pachnie. Tak niespotykanie bym nawet powiedziała właśnie. E, więc teraz Wam jeszcze pokażę tylko... To chyba wszystkie kalendarze raczej tak. Więc teraz pokażę Wam, e, co dzisiaj mi się wszystko tam trafiło. Dzisiaj trafiły mi się takie rzeczy i najbardziej jestem zadowolona z wielu rzeczy, bynajmniej właśnie z tego płynu do kąpieli, e, czy bibułek matujących i jeszcze z tego olejku, bo to jest bardzo ładny kolor. W ogóle też Wam powiem, że dzisiaj jakoś strasznie szybko minął mi dzień. E, może to też dlatego, że dzisiaj zamiast czterech lekcji miałam trzy, bo odwołali nam po prostu ostatnią fizykę. E, ale ogólnie mi to wszystko minęło, bo na jednym polskim pisałam jakby biologię, później na drugim polskim pisałam jakby kartkówkę, e, więc te lekcje też mi po prostu szybko zleciały. E, I też się jakby po prostu giga cieszę, bo z dzisiejszym dniem właśnie rozpoczyna mi się taki bardziej wolny czas, bym powiedziała, już tak praktycznie do świąt. E, może i mam sprawdzian z historii we wtorek, e, ale i tak mogę się do niego po prostu na spokojnie pouczyć w weekend. E, I też już praktycznie mam chyba wszystko, oprócz zaliczenia hymnu, który zaliczam w poniedziałek. To już mam praktycznie wszystkie zaległości właśnie, e, jakby pozaliczane, więc nie mam niczego tam jeszcze do zaliczania. No więc bardzo się cieszę, że już do niczego nie muszę tak kuć. Na jutro też nic nie mam, bo wiadomo, jutro mam pasowanie, więc idę tylko na pasowanie na godzinę dziewiątą, a później już po prostu wracamy od razu do domu po tym. Więc się cieszę, że już po prostu jest to wolne i na pewno dzięki temu nadrobię sobie czytanie książek, bo przez ten czas, jak na przykład, nie wiem, chciałam sobie sięgnąć po książkę, to wiedziałam, że nie, nie mogę, bo nie wiem, jutro mam do zaliczenia coś tam i po prostu musiałam się do tego wszystkiego uczyć, więc się bardzo cieszę, bo teraz mam jakby bardziej taki czas dla siebie, więc fajnie, że taki bardziej wolniejszy czas mamy. Ale już właśnie teraz przejdziemy do zrobienia tej giga fajnej rzeczy, o której Wam wspominałam wcześniej. Dzisiaj zrobimy jakby swoją czekoladę. E, wiadomo, mam tutaj już gotowe jakby cztery czekolady, mam dwie białe, jedną gorzką i jedną mleczną, e, ale po prostu trend na TikToku polegał taki, że robimy jakby tak, dekorujemy swoją czekoladę tak jak chcemy, czyli dajemy po prostu takie czekolady, jakie nam pasują i ja tutaj mam właśnie mam jakieś różne posypki świąteczne, bo ja chcę, żeby ta czekolada była typowo świąteczna. Tutaj mam na przykład jakiś taki miks świąteczny, tu mam bardziej niebieski, właśnie jakieś śnieżynki, coś tego typu. Mam też pianki, bo wiem, że też można je dodać i będą fajnie wyglądały. Można też, można też dodać precle i ja je niby mam, ale czy je dodam, to jeszcze muszę pomyśleć, bo jednak one są słone, a czy chcę, żeby to było takie jakieś słone, no nie wiem, zobaczymy. Tu jeszcze mam właśnie jakieś takie fajne choineczki i inne takie. Tu jeszcze mam bynajmniej choineczki, tu mam jakieś inne gwiazdki, śnieżynki. Tu też bardzo fajne są na przykład te śnieżynki albo te, ta posypka jakby w kształcie tych pierniczków, ona też jest bardzo urocza. No i mam też jakby skittlesy, ale w nich po prostu wyciągnęłam sobie takie kolory, żeby były typowo świąteczne, bo wiadomo, tam jest chyba sześć, pięć kolorów, więc zostawiłam właśnie te takie zielono-czerwone, e, więc no teraz zabieram się do pracy.
Tak już wyglądają właśnie czekolady ułożone na blaszce, a teraz one idą do piekarnika, żeby się rozpuściły. No i wrócę do Was, jak już będą rozpuszczone i będziemy je dekorowali. Wygląda już prawie gotowa moja czekolada, ponieważ, no wiadomo, już czekolada ztężała, więc jedyne, co nam teraz pozostaje, to ułamanie jej na mniejsze kawałki. W ogóle na mojej toaletce jest taki, no, dosyć duży miszmasz, e, ponieważ mam tutaj jeszcze kosmetyki, którymi się rano do szkoły malowałam oraz jeszcze to podochodziły tutaj rzeczy z kalendarzy, e, przez co no rano też nie mam czasu tego od razu sprzątać, bo jednak się śpieszę najczęściej do szkoły, e, więc stwierdziłam, że jeszcze teraz sobie to posprzątam tak na zakończenie tego dnia. E, no a z Wami się żegnam. Więc jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole i tak samo łapkę w górę. Pa, pa!